Siemano, witajcie, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, bo tutaj dobudowałem taką nową rzecz na Paper Marslandii, a mianowicie, patrzcie, to jest to, tak, dobudowałem sobie szklarnię, taka ładna, mnóstwo te kwiaty robiłem, długo z tym zeszło, ale jako tako jest. Są również te kwiatki, które znalazłem na biomie właśnie <clears throat> wiśniowym. Tutaj też tak trochę dorobiłem. Nawet nie trochę, bardzo te przejście. O i tutaj nawet nie mam złota ani dziur. Nie wiem, skąd te dziury się wzięły. Ale trzeba je zalepić. Dobra, i teraz jeszcze tutaj siup. Siup i siup, no i git. I teraz mamy coś tutaj, a mamy, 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 a mamy chyba tego nawet, a nie, ale tylko, ale płotki ja już sobie zrobiłem i aż tak dużo tego nie trzeba było zużywać. Ale będziemy mieli tych płotków na pewno dużo więcej. A, chłopie, już tego tyle kupiłem, tyle emeraldów zużyłem, że ty sobie nie, nie wyobrażasz. Jeszcze niebieski lód, nie, błękitny barwnik. Ciebie chyba pogrzmociło, jakbyś sprzedawał te bambusy, to co innego, ale takie... Nikt tego nie chce, nie rozumiesz. Nie rozumiesz po prostu tego nic. Nic tego nie rozumiesz. Normalnie nic. Nie widzisz, ile ja na to emeraldów zużyłem? Musiałem u ciebie tyle tego kupić, bo się za mną się schodził. Mm-hmm. Co by tu zrobić? Na pewno to potrzebujemy i będziemy, może wybudujemy sobie nawet teraz nowe domki. A to tylko po to, żeby zrobić <clears throat> tutaj więcej uliczek, zaludnić to villagerami i zrobimy sobie wtedy ten takie fajne miasteczko. Zaatakujemy je, choć wiem, że to będzie dziwnie brzmiało, bo ja je sam zaatakuję. Ale tak, zaatakujemy je. A może nawet trochę tego wezmę sobie. I łódkę na pewno. A nie, łódkę to później sobie wykorzystam. A drabiny nie potrzebuję. No i dobra. Na razie tyle, ale sobie dorobimy drugą taką skrzyneczkę, która będzie może nawet gdzieś tu.
Ale dobra, najpierw idziemy ich i już wiem, nie dorobimy sobie domków, bo tutaj do przejścia będę musiał się trochę zastanowić, bo jakby tutaj nie ma jak przejść, bo zostawię to i gdyby to naokoło, to bym pociągnął yy, chodnik, jakby dróżkę. Ja wam to zaraz pokażę, jakbym to zrobił i może nawet to teraz na szybko zrobię. Tą dróżkę bym o tutaj tak pociągnął, tylko nie tędy. O, w ogóle sobie przełożyłem właśnie moją świnkę, dlatego wygląd mojego domku się tutaj zmienił. I z zewnątrz też taki jest teraz trochę lepiej nawet wygląda, bo tutaj jest mój bekon. Pamiętacie? Ochrona antypiorunowa. O, więc akurat będę, mogę to ściąć. Bo tego na razie nie potrzebuję, a będzie mi to potrzebne do robienia największej farmy na Paper Marslandii, ale oczywiście ona będzie poza Paper Marslandią. Tutaj zaraz wyrośnie, no nie zaraz, tylko później będzie drzewo tutaj posadzę. Albo posadzę po prostu jedno gdzieś, albo po prostu zetnę te wszystkie drzewa tam i wtedy to będzie tak mega ładnie wyglądało. Yy, Dużo liści i tutaj zrobię takie swoje drzewo. Takie wielkie drzewa. Czy my coś tutaj mamy? Mój mieczyk. Grabież trzy. Ten mieczyk był dobry, ale już za dużo na niego zużywałem i nie mogę go naprawić. W ogóle mam miksturę niewidzialności, bo to jest moja druga, którą zdobyłem. Mam cztery totki nieśmiertelności, złotą zbrojkę i dziewięć jabłuszek, które z chęcią później wykorzystam na ten atak. I jak właśnie będzie ten atak, wtedy zrobimy sobie dwie tarcze. Jedna tarcza to będzie właśnie tarcza na atak, żeby ich zaatakować, a druga to będzie po to, że jak oni nas zaatakują, to żebyśmy mogli się obronić. Dlatego teraz trzeba tylko robić, a nie tędy, bo tędy się nie zmieścimy. I ja wiem, co teraz robimy. I teraz nie domki, bo domki to sobie zaraz... A po co ja stąd wychodzę i robię tylko sobie kółeczko? No fajnie, ale dobra, szybko, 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 szybko. Bo jeszcze nasze miasteczko jeszcze tak bardzo nie funkcjonuje, więc jeszcze tak nie musimy, ale i dobra. O. O. No i dobra, no i możemy teraz tu o, tak pociągnąć, a może mamy? Nie, nie mamy ziemi, dobra, to nie.
I teraz tylko jeszcze tu. O! Ojej, jej, jej, jej. No i teraz tu. Bo to pójdzie tak naokoło. Okej. Okej. I w sumie nawet te drzewa będę mógł ściąć, bo ich obecnie nie potrzebuję. A tylko mi tutaj miejsce zasłaniają. Jak już by tutaj miało być jakieś drzewo, to tylko drzewo jakieś takie większe. Dlatego sobie nawet to tak przeniosę. Bo ja tylko tak dlatego to zrobiłem, bo mi tutaj było to drzewo. Więc dobra. I teraz tak to. Jeszcze to. Siup, siup, siup. I ta dróżka może będzie bardziej... O. I będzie jeszcze... Tu niech będzie jedno. Albo nie, może nie będzie tu. Albo dobra, już nawet wiem jak. Okej. Okej. No i tak to będzie. A potrzebuję dwóch. No i idealnie się składa. Bo akurat tutaj mam akurat dwa. A, zbierzemy to mimowolnie. Chodzi nie wiem po co. Halo. Dobra, coś się zlagowało. Dobra, no i teraz możemy ciągnąć to dalej. Nie, tu, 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 tu i zrobiłem sobie. Eee, a ty gdzie chciałeś wychodzić? Co? Gdzie chciałeś wychodzić? O nie, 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 nie. Ty nigdzie nie wychodzisz. Co jest? Chwilę, czy jak jest to, to tego nie można było zrobić. <gasps> O kurczę. A bo to jest jak cały blok, to robi tak, jakby to był to cały blok. O kurczę. Czyli trzeba to dać wtedy tak. E, dobra, tak też można. Ej, ale się tego nie spodziewałem. Tego się szczerze nie spodziewałem. No i dobra. No i dalej to ciągniemy jeszcze tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, no i idealnie akurat zrobimy takie przejście. Ja je jeszcze tutaj tak poprawię, żeby było bardziej takie wyraźne i, i nawet może, żeby nie było tylko te, po takiej jednej linii, tylko żeby też było gdzieś takie siup, siup, siup. Nawet tego nie potrzebujemy, bo my tego nie chcemy. Ojeju. Tego to ja nie wiedziałem. Dobra, siup, siup. No i teraz to tak może być. Jeszcze tylko tutaj siup. O. No i git. A, tylko bym jeszcze zapomniał jednej rzeczy. O, no i dobra, siup. Jeszcze tutaj do koników zrobimy taką ścieżkę dla koników, o. No, no i może być. A tu to będzie takie... Mm, nawet ja to zrobię tak, że to nie mogło być. O, tu. I nawet nie wiem, czy ja trochę tego nie za... Dobra, czyli osiem. Czyli nawet potrzebuję trochę. To raz, dwa, trzy, czy jeszcze trzy. A to może akurat idealnie.
No i dobra, i teraz może być jeszcze tu. Aj, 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 nie lubię, jak mi się tak nie robi. I też muszę wziąć tą łopatę z jedwabnym dotykiem. Sobie na trochę lepszą przerobić. Wiecie, zrobię sobie dokładnie taką samą, yy, czyli właśnie niezniszczalność, wydajność i jeszcze może na naprawę, ale bez jedwabnego dotyku. No, no i... E, no i dobra, no i później tam dorobię sobie domki sami, to będzie git. A na razie łopaty nie potrzebujemy, możemy wziąć jeszcze sobie to, trochę tego. Crafting nie będzie nam po nic potrzebny, bo profesję... Dobra, bo już się zgubiłem, powiedziałem, jakby to był mur. I raczej to straż zrobi inaczej, że ona będzie gdzieś tak na wysokości, o tam gdzie widzicie mój ten, ten mój X, tam gdzieś będzie i to będzie taka podniebna stacja, że ona będzie tu i będą, i to będzie, tutaj będzie na środku taka wielka stacja dowodząca i oni będą się rozciągały cztery T. Takie, niby to będzie coś takiego, że to będzie hop, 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 hop i oni będą się, tylko będzie to większe, oni będą takie właśnie szły tunele, na nich będzie taka mniejsza stacja dowodząca, yy, takie jakby nie stacje dowodzące, tylko jakby takie mm, przekaźniki wody i oni będą się ciągnęły tunele, cztery tunele po siedem kratek, żeby się tam później na dół wylewało w razie pożaru i będą to otwierane pewnie automatycznie. I teraz dobra, no to teraz wystarczy tylko jakie by to zrobić. No to musi być tak. Hmm, załóżmy, że to będzie już pierwsza ściana. To będzie tak. Raz, dwa, to będzie łóżko. Tu, żeby było na przykład miejsce na oświetlenie. I tutaj musi być miejsce na to. Na profeskę. Jaką bym miał profesję. I to będzie w wysokości trzech bloków. O, no i to będzie takie, no i tutaj będzie mógł spać, tutaj będzie mógł chodzić i tutaj będzie oświetlenie, czyli właśnie będzie, tutaj będą zawsze pochodnie na trzecim bloku będą pochodnie, a tutaj będzie profesja największa, tutaj będzie piętro, jakby piętro, tutaj będą zrobieni tylko i wyłącznie, nie będzie nikogo więcej, tutaj będą tylko, bo nikogo więcej nie będę tutaj robił, yy, ci yy, z księgami, jakieś fajne książeczki będą mi tutaj śpiewa, sprze, śpiewali, sprzedawali, a później będą niższe partie, to będą na przykład rzeźnicy, kowale, na przykład, bo jeszcze pewnie będzie jedno piętro tych, mm, wiecie, właśnie książkowców, ja, ja, ja tak nazwę książkowców i będzie jeszcze pewnie, ale to ich pewnie to będzie parę, później pójdą rzeźnicy, Czyli ze zwierzęcego mięsa będziemy tam handlowali. I będzie później jeszcze będą kowale, gdzie pewnie będą coś mega fajnego sprzedawali. A poza tym to jeszcze parę villagerami z paru fa-, fajnymi profeskami jeszcze damy ich tutaj tak ogólnie w mieście. A ci tutaj to będą ci najbardziej rozwinięci, rozwinięci, <laughs> tak? I te. I oni też będą mieli... Ach, i oni też tutaj u góry będą mieli specjalną klapę, która podczas którą... Oni nie, oni chyba nawet tej klapy nie umieją otwierać. A jeśli by umieli, to się ich jakoś inaczej zostawi. Ale żeby mieli taką specjalną klapkę po to, żeby mogli, wiecie, się ochronić przed strzałami pillagerów. Choć ja nie wiem, czy przez te przypadkiem strzały nie przechodzą, więc lepiej ich, żebym wtedy zabudował i właśnie wtedy jak będzie noc, to wtedy ich wszystkich zabuduję. Wyruszę na przygodę. No, wyruszę na przygodę. W sensie do bastionu wyruszę. Tam zniszczę paru pillagerów. No paru, trochę, bo pewnie będzie ich trochę, bo będzie ich, bo będę musiał ich dużo zniszczyć, wiecie, tych z kuszami. Kuszami. Pff, kuszami. Ze sztandarami. Takimi sztandarami. Żebym miał złego omena. Ja się przygotuję tak, żeby mieć poziom szósty. I na danej części Paper Marslandii... A, nie. Będzie po prostu dwóch villa, będzie po prostu dwóch golemów, których postawimy. A jeszcze będzie, będziemy budowali różne tory i to wszystko, to po prostu zrobimy wielkie tory do mnóstwa wiosek. No i ich po prostu tutaj sprowadzimy. Po prostu ich sprowadzimy. Bo pff, nie chce mi się aż tyle robić, a też to jest troszkę długotrwałe. Yy, I akurat idealnie, że mamy trochę dirta i ziemi, bo będą nam potrzebne do przybudowy tutaj. Mm. I dobra. Okej, no i takie mogą być. Wszystkie będą jednakowe, bo wszyscy muszą być równi. Mm. No i chyba tutaj to niech zostanie tak. Ile to by było? No i dobra, no to ja bym... Tutaj będzie blok przerwy, to się nic nie stanie.
Okej, tak może być. Tutaj może być pochodnia na wszelki wypadek. Tutaj postawię jedną pochodnię. Mury są dużo wyżej. Stacja jakoś to się będzie pokrywało. Cztery. Oki. O. Okej. Jeszcze tylko tutaj, tu, tu. I jeszcze tylko parę tutaj bloków. Tutaj. No, no i w sumie na razie tak może być. Jeszcze tam trochę to dorobię. Pewnie jeszcze tutaj zrobię łóżeczkę i dorobię pewnie gdzieś sklepy, gdzieś tak dotąd. Będzie gdzieś tutaj troszkę. Troszkę, no dużo będzie ich. Później zrobimy takie przejście podziemnie, ładnie to tam dekorujemy. No i w sumie to by było na tyle. I drodzy widzowie, zostawcie jeszcze łapeczkę i subskrypcję, a ja żegnam się z wami. To były odcinki, to był odcinek jeden z Paper Marslandii i trzymajcie się. Niech Paper Marslandia trwa na wieki.